Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj rocznica. Dokładnie rok temu poznałem pająka. Pozdro, byku. W ogóle nie żałuję. Trochę mi się życie zmieniło. Zaraził mnie chłopak YouTube'em. No, no i tak powolutku lecimy. Jesteśmy w Pamukkale. E, ale nie będę dużo opowiadał o Pamukkale, bo to jest bez sensu. Dużo, to jest chyba jedna z największych atrakcji w Turcji i już tyle vlogów o tym było, że bez sensu. Naprawdę. Ostatnio oglądałem nawet e, Kamil in Travel. Też pozdrawiam. Fajny odcinek zrobił o Pamukkale. Oj, wieje troszeczkę. Także lecimy dalej. Pokażę parę widoczków. Nara.
Tak naprawdę w Pamukkale tarasy wapienne to jest pikuś. Zobaczcie tutaj. Ruiny Hierapolis. To jest po prostu tak wymiata, że szok. A poza tym te tarasy wapienne no troszkę przereklamowane, bo to sam osobiście widziałem, jak to robią. Cementują, a woda z zawartością wapienia dokańcza robotę i dlatego to tak pięknie wygląda. Wow, popatrzcie tutaj. Super. Jest power, po prostu czuć coś takiego, taką magię, taką energię. Kurczę, jak ja to lubię. Polo, byku, te klapki, co mi sprezentowałeś od Chińczyka, dają radę. Mega. Dzięki. Jest właśnie tutaj niesamowite, bo chodzicie sobie wokół takich artefaktów, że to jest, ma kilka tysięcy lat. <laughs> I sobie tak leży. Jakieś pozostałości kolumn. I tak tam, gdzie nie ogrodzone, możecie sobie chodzić. Dla mnie bomba. Pozostałości akweduktu.
Jest taka atrakcja. Oczywiście płatna. sto lira kosztuje wjazd na ten basenik. Z, to są geotermalne źródełka tutaj. I możecie sobie połazić po kilkutysięcznych monumentach. Jak jest gorąco, nie polecam, bo ta woda jest też taka zupa. Także za bardzo się nie ochłodzicie. Nie powiem, dość przyjemnie. Ale ciepła woda, o Jezus. Jakby przynajmniej temperaturę morza bym chciał. No ale to przynajmniej nie jest słona. <laughs> Do Pamukkale proponuję przyjechać na cały dzień. Rano, póki nie ma słońca, pozwiedzać tarasy, ruiny. Później na lunch sobie skoczyć tutaj przy baseniku, trochę się popły, popławić. A później do domu. Albo gdzie tam w dalszą podróż.
Dom do góry nogami widziałem, ale malucha do góry nogami to jeszcze nie widziałem. I to w Turcji. <laughs>